Dzień dobry, dzisiaj z okazji tego gorącego dnia będziemy rozmawiać na temat absolutnego minimum, jakie jest Wam potrzebne do zrobienia dobrego dźwięku u Was w salonie, czyli zestaw stereo. I skupimy się de facto na dwóch wzmacniaczach. Pojedynek dwóch wzmacniaczy, gdzie jeden to jest bardzo popularny cxa81 Mark II, czyli to się sprzedaje od wielu, wielu lat, cała ta seria od Cambridge'a znakomicie, oraz konkurencja ze strony Arcama, czyli A15. A więc prezentujemy dwa wzmacniacze za około 6000 zł, które uważam, że naprawdę warto wziąć pod uwagę, jeżeli chcesz zrobić swoje pierwsze niezłe stereo. W tym narożniku cxa81 Mark II i ogólnie cała linia CX od Cambridge'a była traktowana przez bardzo długi okres jako tak zwany wybór oczywisty, czyli dostajecie bardzo uniwersalny wzmacniacz za logiczne pieniądze. Zaczęło się od cxa80, następnie była następca cxa81 i w tym momencie mamy kolejne rozwinięcie tej serii, czyli cxa81, ale Mark II. Więc tak, przez wiele, wiele lat traktowany jako wybór oczywisty i do niego się porównywaliśmy innymi wzmacniaczami, bo ten się naprawdę sprzedawał w ilościach przemysłowych. W drugim narożniku Arcam A15. Mianowicie Arcam wyszedł z całą serią radia, która zupełnie zerwała z tym, co Arcam robił wcześniej jako wzmacniacze stereo. One grają inaczej, one grają potężniej, one grają brutalniej. Bo jeżeli kojarzycie Arcamy z na przykład SA20, SA10, to one grały tak lekkim, spokojnym brzmieniem. Tu nie, tu jest silnie, brutalnie, mocno, ciężko. Więc jest to zupełna nowość, jeżeli chodzi o brzmienie Arcama, ale to nie jest tylko jedyny produkt, dlatego że tutaj Arcam prezentuje całą serię. Za chwilę o tym będziemy rozmawiać więcej. W tym momencie przechodzimy do rundy pierwszej, czyli pokaż mi swoje zaplecze. Mianowicie Cambridge cxa81, on należy do całej rodziny urządzeń, gdzie dostajecie odtwarzacz CD CXC, odtwarzacz sieciowy CXN oraz taki jeszcze pół produktu, czyli mały pod tytułem jest to przedwzmacniacz gramofonowy, więc możemy zrobić z całej tej linii piękny zestaw 3,5 elementu. Dlaczego pół? Dlatego, że wzmacniacz odtwarzacz CD i odtwarzacz sieciowy są to duże 44 cm urządzenia, a sam przedwzmacniacz gramofonowy jest takim malutkim urządzeniem, ale jak najbardziej macie cały line-up do tego oto produktu. Z drugiej strony Arcam A15, no tu jest naprawdę bogato, dlatego że dostajecie trzy wzmacniacze z linii radia, czyli A5, A15, A25, dostajecie odtwarzacz CD właśnie też z linii radia, następnie dostajecie dwa odtwarzacze sieciowe, czyli ST5 i ST25 i jeszcze dwa amplitunery stereo, czyli ST35 i ST45. Sumarycznie w swoim zestawie stereo zawsze możesz ustawić te trzy elementy, czyli CD, wzmacniacz, odtwarzacz sieciowy, jeśli to całkowicie wystarczające. Nie masz przedwzmacniacza gramofonowego, dlatego że ten sprzęt już go posiada na swoim własnym pokładzie. Więc bym powiedział, że tutaj jak dla mnie 1-1.
Cena, no to zawsze determinuje nasze wybory. Arcam 6000, Cambridge Audio 5700, więc uważam, że skoro mamy tak małe różnice cenowe, nie ma co się stresować. Uważam, że tutaj po jednym punkcie dla każdego. Jeżeli będziesz miał pytania na temat ceny przy większych zakupach, też się nie stresuj, zadzwoń do nas i pogadamy. Rzeczy, której nie widać, to jest to, że on ma też Bluetooth i to Bluetooth dwukierunkowy, czyli możecie połączyć się ze swoim telefonem, ale też ze swoimi słuchawkami przy pomocy tego wzmacniacza. Oraz druga rzecz, ten oto wzmacniacz może robić jako końcówka mocy i wtedy jedno z tych złącz analogowych staje się jakby bez regulacji głośności, czyli dostajecie po prostu pełny sygnał, czyli może pracować jako klasyczny wzmacniacz oraz jako końcówka mocy. Cambridge Audio cxa81 Mark II. Przede wszystkim nie może pracować tak jak Arcam jako końcówka mocy, nie ma takiego złącza oraz jest też Bluetooth, tylko że jest jednokierunkowy, mianowicie do podpięcia telefonu. Za to jeżeli chodzi o całą paletę złącz, 4 złącza cyfrowe, w tym jedno USB. Łączycie się przy pomocy właśnie złącza USB z komputerem i możecie przy pomocy takiego zestawu już odtwarzać pliki DSD, czyli o tej największej gęstości. Następnie macie 4 złącza analogowe, w tym jedno jest to XLR. Następnie dostajecie wyjście preautowe na waszą końcówkę mocy, wyjście na subwoofer i uwaga, jeżeli zakombinujesz, to możesz użyć tych trzech złącz do wyjścia na 3 subwoofery. Następnie macie jeszcze złącze triggerowe, no i to, co nas najbardziej interesuje, zaciski głośnikowe są one podwójne, czyli kolumny A, kolumny B, kolumny A plus B. Więc sumarycznie, w przypadku Cambridge'a nie masz możliwości pracy jako końcówka mocy, taką dedykowaną, oraz masz Bluetooth jednokierunkowy, co akurat staje po stronie mocno Arcama, ale podwójne terminale głośnikowe, możliwość pracy jako A i B oraz złącze USB według mnie no, zdecydowanym będzie tutaj wyborem i faworytem właśnie Cambridge. Punkt dla Cambridge'a. Wygląd. Ja jestem piękny. A co się tyczy naszych wzmacniaczy, więc pierwszy na stół idzie Cambridge. Zacznijmy od góry. Patrzymy właśnie na tą osłonę dziurkowaną, ażurową. Widzimy całe wnętrze. Wygląda to świetnie. Od przodu dostajecie aluminiowy panel, tylko dostępny w jednym kolorze, czyli Lunar Grey, gdzie na samym środku znajdujecie ten czarny element, w którego są wkomponowane wszystkie przyciski poza przyciskiem zasilającym. Dalej, gdy używacie pilota, mamy jednego pilota, który obsługuje nam po kolei wzmacniacz, odtwarzacz sieciowy, odtwarzacz CD. Jeden pilot do wszystkich trzech urządzeń i przy każdym urządzeniu dostajecie dokładnie taki sam, ale gdy używacie pilota, tak wtedy pokrętło głośności, ono reaguje i widzicie przy pomocy tej kropki stan głośności jaki jest. Ale, no właśnie, ta kropka z odległości 3 metrów i tak jest niewidoczna, praktycznie to jest nie do zauważenia. A druga sprawa, jest tylko i wyłącznie dostępny kolor srebrny A jednak czasem czarny by się przydał, bo łatwiej jest czarny zgubić pomiędzy innymi urządzeniami, zwłaszcza urządzeniami innych firm. Arcam A15 no będzie wyglądał bardzo podobnie do A5, do 25, ale spójrzmy tak naprawdę, co tutaj dostajemy. Metalowe pudło, całe czarne, z takimi żółtymi wstawkami, które znajdujecie właśnie od góry w tym elemencie wentylującym. Następnie macie żółte pierścienie i uwaga, wyświetlacz, który jest jakby całkowicie zintegrowany z front panelem, także po wyłączeniu to wszystko znika, nie widzicie w ogóle, że on tam jest. Pilot mniejszy, mniej funkcji i tak naprawdę jeden pilot jest do jednego urządzenia, czyli od odtwarzacza sieciowego macie inny, od wzmacniacza macie inny i od odtwarzacza CD też dostajecie inny pilot. Ale, właśnie jest to ale. Uważam, że ciekawszy gdzieś design jest design u Cambridge'a, ale Arcam przez to, że jest czarny i jest to czarny właśnie z jeszcze tym czarnym matem z przodu, on się dużo łatwiej będzie odnajdywał w większości instalacji i jeżeli chcecie taki, który będzie łatwo zgubić w waszej szafce, serio, Arcam według mnie w tym momencie wygrywa. Moc jest z nim, więc runda piąta, no bo lubimy, kiedy jest power i w przypadku tych obu wzmacniaczy można by od razu powiedzieć 1-1. Ale nie do końca, już tłumaczę. Mianowicie jak patrzycie na dane techniczne, oba wzmacniacze legitymizują się dokładnie tą samą mocą, czyli 80 W na kanał przy 8 ohmach. Tyle, że korzystając właśnie z tego, co sprawdził magazyn audio.com.pl, mianowicie Cambridge kłamie, już tłumaczę. Arcam w teście laboratoryjnym realnie pokazuje 82 W przy 8 ohmach. Cambridge 96 W przy 8 ohmach. No jak rozumiem Arcama, że tych dwóch już tam nie podają, tak chłopaki zgubiliście 16 watów, a przy 80, jak jest na metce, można by śmiało napisać tak naprawdę 100 jako najbliższa duża wartość, więc sorry bardzo, ale tutaj zwycięzcą będzie Cambridge, zwłaszcza że pobór mocy ten 500 watów, ten 750. Jakby nie było, pomimo że wydawało się, że jest 1-1, punkt dla Cambridge'a. EQ. I można powiedzieć 0-0, bo żaden z tych sprzętów tego nie oferuje. Tyle, że jeden i drugi oferuje ten sam procesor DAC, mianowicie Sabre 9018, ale w Arcamie możecie wpłynąć na jego brzmienie, mianowicie macie trzy filtry, które możecie na niego założyć. One brzmią naprawdę bardzo, bardzo podobnie oraz w Arcamie możecie regulować balans lewo-prawo, więc można powiedzieć, że no, zalety po stronie Arcama. Ale jednak u Cambridge'a jest możliwość wprowadzenia ekwalizacji pod warunkiem, że kupisz sobie odtwarzacz sieciowy Cambridge'a, bo w tym momencie odtwarzacze sieciowe Cambridge'a mają możliwość pełnego EQ przy pomocy aplikacji.
czego u Arcama nie ma. No ale to wtedy musisz kupić kolejne zewnętrzne urządzenie, więc sumarycznie są jakieś plusy u Arcama, są jakieś plusy u Cambridge'a, co prawda dopiero jak rozszerzysz ten zestaw, ale powiedzmy 1-1. Kolejna runda, brzmienie i cały ten pojedynek nie ma sensu, bo w momencie, gdy wchodzi brzmienie, tutaj powinniśmy przyznać od razu 5 punktów za to, jak one grają, no bo to jest dla nas istotne, czyli jak ten wzmacniacz w praktyce się zachowuje. I pomimo, że macie tutaj dwóch przedstawicieli właśnie brytyjskiej szkoły robienia dobrego audio, tak spojrzenie jest różne. Mianowicie u Cambridge'a jest to konsekwentne, jak patrzycie na modele cxa80, 81 i 81 Mark II, dążenie do takiego naturalnego, ale pełnego brzmienia, które ma być takim bezpiecznym wyborem. Ogólnie Cambridge przez... O, tu stoi, przepraszam. Ogólnie Cambridge przez długi okres miał opinię takiego bardzo bezpiecznego zakupu, to znaczy ciężko jest trafić na kolumny, z którymi on będzie źle grał. Jest chętny, żywy, ale neutralny. Mimo wszystko jest dobra kontrola nad basem, ale nie jest go za dużo. Nie ma też za dużo góry, aczkolwiek nie jest to dźwięk matowy, czyli wszystkiego jest we właściwej ilości, z taką energią, ale nie jest przesadzone ani górą, ani dołem.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now
Z drugiej strony, jak patrzycie na brzmienie Arcama, tak jak patrzymy historycznie, wcześniej Arcam właśnie robił takie bardzo delikatne, też zwłaszcza na basie, subtelne granie. Tutaj zupełnie nie. Po prostu pełny wjazd, pełne walnięcie, bardzo brutalnie, taki mocny kotlet na grilla. Jest to brzmienie typowo imprezowe, typowo wysycone, typowo masywne. I jeżeli szukasz spokoju i neutralności, no to nie, to ten. Jeżeli chcesz pełnię energii, no to zdecydowanie w tą stronę. Te brzmienia są różne. Neutralne, poprawne i pasujące praktycznie do każdego. Dosyć charakterne, konkretne, dosyć brutalne.
look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything.
I ja nie ukrywam, że ja lubię, kiedy jest mocno, lubię, kiedy jest brutalnie. I bym powiedział, no 3 punkty zdecydowanie dla Arcama i 2 dla Cambridge'a. Jeden i drugi jest dobry i mogę to potwierdzić tym, że poprzednią serię Cambridge'a, czyli cxa81, miałem u siebie w domu przez długi okres, a obecnie mam amplituner Arcama i nie zmieniam. Ja wiem, że tego sprzętu na rynku jest naprawdę sporo i czasem są pytania, ale który jest dla mnie, do moich upodobań i co możesz o nim powiedzieć? Słuchaj, nie stresuj się. Zadzwoń do nas, z chęcią pomogę, możesz do nas przyjechać, możemy pooglądać ten sprzęt, posłuchać ten sprzęt i jeżeli sprzęt któryś z tych, o których myślisz, jest u nas możliwy do wypożyczenia, wtedy nie ma problemu, możesz go wypożyczyć. I mogę powiedzieć, nie powiem który, ale że jeden z dokładnie tych wzmacniaczy jeszcze dzisiaj pakuję, zaraz po nagraniu i jedzie właśnie do mojego znajomego na odsłuchy, gdzie mam nadzieję będzie decyzja pozytywna.
Technikarium, Wola, Warszawa, Dzielna 21. Do zobaczenia.